I co? W gminie Pilchowice szykuje się wielkie piłkarskie wydarzenie. Mam oczywiście na myśli mecz derbowy waszej drużyny Victorii Pilchowice z Orłem w Stanicy. Jak przebiegają przygotowania, przede wszystkim te mentalne, no bo to, co dzieje się na boisku w czasie treningów, no to chyba można sobie wyobrazić, ale jak wasze nastawienie właśnie mentalne przed tym spotkaniem, bo nie ukrywajmy, będzie to bardzo ważne spotkanie dla obu drużyn.
Tak, tak jak Pan wspomniał, właśnie <clears throat> myślę, że jest to kluczowe spotkanie dla losów całej tabeli. E, zarówno Orzeł Stanicy, jak i my myślimy o trzech punktach. E, osobiście jestem pozytywnie nastawiony do tego spotkania. E, myślę, że zresztą tak jak cała drużyna, myślimy tylko o trzech punktach i interesuje nas tylko zwycięstwo. Czujemy się pewnie. Ostatni mecz zagraliśmy tak naprawdę perfekcyjnie, zarówno w obronie, jak i w ataku. Praktycznie pod każdym aspektem przerośliśmy naszego rywala, który był wymagającym przeciwnikiem, dlatego jestem spokojny o sobotni rezultat.
Powiedz mi, co w tej waszej drużynie się zmieniło w porównaniu z tym okresem, gdzie wygrywaliście, remisowaliście, zdarzały się porażki i gdzieś tam te punkty uciekały, natomiast tutaj już tylko patrząc na rundę rewanżową, patrząc na same wyniki, no to nie ma do czego się doczepić, bo macie komplet punktów na własnym koncie.
Myślę, że takim głównym czynnikiem jest przede wszystkim frekwencja na treningach. Naprawdę jest wzorowa, chodzi nas około po piętnaście dwadzieścia osób na treningu, jest to bardzo ważne. Trener również przeprowadza bardzo ciekawe, interesujące treningi. Myślę, że też takim czynnikiem głównym jest na pewno atmosfera w naszej drużynie. Oprócz tego, że każdy z chłopaków z pierwszej jedenastki, zarówno z ławki rezerwowych, posiada naprawdę umiejętności takie, które pozwalałyby grać gdzieś tam w wyższych klasach rozrywkowych. I tak jak wspomniałem, ta atmosfera naprawdę każdy, każdy gdzieś tam jest w stanie pomóc drugiemu, jak nie idzie i, i naprawdę czy po meczach, czy w trakcie meczu widać i czuć te wsparcie ze strony partnerów na boisku.
Mówi się i to tak dość może prześmiewczo w naszym piłkarskim środowisku, że wynik dwa do zera jest wynikiem niebezpiecznym.
Orzeł Stanica ma to do siebie, że ostatnio nawet wyciągnęli zwycięstwo w momencie, gdy przegrywali zero do trzech. Czy to dla Was też jest jakaś, jakiś znak, jakaś wskazówka, jak w tym meczu trzeba się zaprezentować i jak bardzo trzeba być skoncentrowanym?
Moim zdaniem e, powinniśmy w tym meczu od pierwszej minuty narzucić swój styl gry, czyli wyjść wysokim pressingiem, stłamsić rywala, pomimo tego, że gramy na, na wyjeździe, ale murawa, jak wszyscy dokładnie wiemy, jest piękna w Stanicy i tak jak wspomniałem, powinniśmy narzucić swój styl gry i myślę, że to zaprocentuje.
Zapytałem Kacpra Węgrzyna o to, jak on ocenia te trzy nasze gminne kluby i powiedział, że kadrowo najsilniejsza jest Wiktoria i Orzeł, natomiast awans wywalczą Wilki i Orzeł. Jak ty byś odpowiedział na, na te jego prognozy?
Na pewno zgodzę się z tym, że kadrowo jesteśmy najsilniejszą ekipą, ale myślę, że my, Wiktoria, skończy na pierwszym miejscu, a z drugiego miejsca wyjdzie Wilki Wilicza wyjdą. Aczkolwiek osobiście chciałbym, żebyśmy awansowali my i Stanica, ponieważ uważam, że zarówno Orzeł, jak i my prezentujemy najlepszy futbol w tej lidze. Myślę, że Stanica naprawdę jest groźną drużyną, szczególnie jeśli chodzi o te aspekty ofensywne. Mają problemy lekkie w defensywie. Można to zauważyć, oglądając skróty poprzednich meczów. Popełniają proste błędy i myślę, że tutaj musimy właśnie szukać swojej szansy i wyjść właśnie wysokim pressingiem i, i zagrać po prostu to, co potrafimy i to, co gramy w ostatnich meczach i będzie dobrze.
Na takim szczeblu jak klasa B, jaka jest rola kibica na meczu? I czy wy na przykład grając ten najbliższy mecz na wyjeździe w Stanicy, mecz derbowy, będziecie oczekiwali wsparcia swoich kibiców? Wiadomo, że nie są to kibice tacy, których znamy ze szczebla centralnego, natomiast no właśnie ciekawi mnie, czy wy potrzebujecie takiego wsparcia, czy ono jest właśnie potrzebne w czasie meczu, czy wy go w ogóle zauważacie?
Znaczy powiem tak, ja osobiście gdzieś tam nie, nie czułem jakiejś zbytnio dużej różnicy, ale jest mi miło, gdy widzę na trybunach bliskie mi osoby z rodziny, tak, przyjaciół. To daje mi siły gdzieś tam do działania w trakcie gry.
Zobaczymy, no Stanica, tak jak Pan wspomniał, wiadomo, są, są, są to derby, tak, derby rządzą się swoimi prawami, myślę, że, że publiczność będzie spora i w sumie no po to, po to się przychodzi, tak, w ten weekend na, na mecz, żeby, żeby gdzieś tam poczuć tą, tą atmosferę taką, można powiedzieć, gdzieś tam sportową, bo im więcej kibiców, im więcej kibiców na, na trybunach, e, tym myślę jest gdzieś tam lepszy, <clears throat> lepszy, um, lepszy poziom i czuć tą, czuć tą atmosferę po prostu sportową.
Ostatnie pytanie. Jaki będzie wynik w sobotę?
trzy do jednego dla Wiktorii.
Dziękuję za to spotkanie. No i cóż, widzimy się w sobotę w Stanicy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.